Dzień dobry, nazywam się Dagmara Halska-Łacek. Chciałabym Państwu zaprezentować, jak w łatwy sposób w programie Symfonia E R P Finanse i Księgowość zweryfikować, zweryfikować poprawność deklaracji vatowskiej. Po utworzeniu i uzgodnieniu części deklaracyjnej, czyli deklaracje, deklaracje, to jest to miejsce, przechodzimy do sporządzenia części ewidencyjnej. Deklaracje, raporty J P K, jednolity plik kontrolny. W tym miejscu dokonujemy scalenia tych dwóch części deklaracji. Aby zweryfikować ich poprawność, przechodzimy na listę raportów J P K, a następnie dwuklikiem otwieramy naszą deklarację. Za pomocą przycisku Podgląd w prawym górnym rogu tego okna otwieramy wbudowany wewnątrz systemu X M L, dzięki któremu będziemy mogli zobaczyć składowe naszej deklaracji, jak i całego J P K. Poszczególne zakładki mówią nam o tym, pierwsza, z jakiego programu jest wygenerowana deklaracja, pod, z jakiego programu jest wygenerowana deklaracja, podmiot, dla jakiego, dla jakiej firmy, deklaracja jest to pierwsza część naszej deklaracji, druga część zaczyna się w momencie sprzedaży. Tutaj są dane ewidencyjne, składowe, w tym podsumowanie sprzedaży, zakup, podsumowanie zakupu i symfonia reguły. Symfonia reguły jest to miejsce, w którym możemy zweryfikować, czy dane deklaracyjne są jeden do jednego z danymi ewidencyjnymi. Robimy to za pomocą przycisku Uruchom reguły. W tym momencie trwa weryfikacja spójności danych. Czy to, co mamy w deklaracji, jest zgodne z tym, co mamy w danych ewidencyjnych. Jeżeli wszystkie pola świecą nam się na zielono, oznacza to, że deklaracja jest poprawna. Jeżeli mamy jakikolwiek komunikat na inny kolor niż zielony, użytkownik powinien pochylić się i zweryfikować, z czego te komunikaty tutaj wynikają. W naszym przypadku mamy dwa duplikaty na zakupie dla numeru N I P kontrahenta. Przechodząc na zakładkę zakup, widzimy, że dwa razy została wprowadzona ta sama fakturka. Oczywiście jest to moment, w którym użytkownik decyduje, czy tak miało być, czy jest po prostu popełniony błąd. Jeżeli jest to błąd, to jedną z tych pozycji musimy usunąć.
Jeżeli użytkownik zdecyduje, że jest to prawidłowa sytuacja, wówczas przechodzimy do następnej weryfikacji. W górnym lewym rogu sprawdź poprawność. Jeżeli tutaj otrzymamy komunikat, jak na przykład ten, to użytkownik nie powinien takiej deklaracji wysyłać. Jest ona błędna. Są tutaj błędy, które uniemożliwią skuteczne dostarczenie deklaracji do Urzędu Skarbowego. Musimy je wyeliminować. Widzimy, że w naszej deklaracji nie mamy uzupełnionego terminu zwrotu pieniążków. Zamykamy naszą deklarację. W pierwszej kolejności usunę sobie zdublowany dokument. Przechodzę do bufora, usuwam moją deklarację, usuń, OK. Następnie przechodzę do deklaracji, ponownie ją przeliczam i sprawdzam, co tutaj mam. Widzę, że mam kwotę do zwrotu, natomiast faktycznie zapomniałam uzupełnić terminu zwrotu. Zaznaczam odpowiednie pole, zapisuję ponownie deklarację, a następnie ponownie przechodzę do wygenerowania i scalenia całej deklaracji J P K. Wybieram odpowiedni format, odpowiedni okres, wskazuję dane deklaracyjne, zapisuję taką deklarację. Następnie w liście raportów J P K ponownie otwieram naszą deklarację i jeszcze raz będę ją, ją weryfikowała, żebym miała sto procent pewności przed wysłaniem naszej deklaracji do Urzędu Skarbowego. Teraz już wiem, z czego moja deklaracja się składa, więc przechodzę na ostatnią zakładkę Symfonia Reguły. Ponownie daję uruchom reguły. Reguły spójności danych ewidencyjnych i deklaracyjnych zostały wykonane. Wszystkie moje pola są prawidłowo oznaczone. Przechodzę do ostatecznej weryfiko-, weryfikacji naszego J P K. Plik rozliczenia J P K jest zgodny ze schematem. Ten komunikat pozwala, aby użytkownik mógł wysłać deklarację i spokojnie oczekiwać na otrzymanie dokumentu U P O. Jeżeli użytkownik otrzyma jakikolwiek inny komunikat, nie powinien wysyłać tej deklaracji, ponieważ jest to tożsame z tym, że ta deklaracja zostanie odrzucona przez urząd. Tylko komunikat taki, jak Państwo teraz widzą, że plik rozliczenia J P K jest zgodny ze schematem, pozwala na prawidłowe dostarczenie deklaracji do urzędu. W razie jakichkolwiek pytań bądź problemów zachęcam do kontaktu z naszą firmą.